Autor powieści kryminalnych, prywatny detektyw Marcin Silwanow i redaktor do zadań specjalnych Grzegorz Pilat przedstawiają Kryminalne zagadki Podlasia w Polskim Radiu Białystok.
Dzisiaj sprawa nierozwiązana, sprawa z powiatu białostockiego, bardzo tajemnicza, a zarazem za którą stoją też niemałe pieniądze. Edmund mieszkał we wsi Chodory wraz z żoną, córką i zięciem. Był radnym gminy w Turośni Kościelnej i prezesem OSP w Chodorach. W okolicy uchodził za człowieka zamożnego. Prowadził kilka biznesów.
Między innymi miał fermę drobiu właśnie w Chodorach, kilka sklepów, ubojnie. Te sklepy były właśnie i w samych Chodorach, i w Łapach, i w Białymstoku, więc można uznać, że był człowiekiem dosyć obrotnym, no na pewno też majętnym, dobrze sytuowanym, przy okazji też szanowanym w okolicy, o czym świadczą te funkcje, które pełnił, a o których wspomniałeś.
Sąsiedzi mówili o Edmundzie, że był osobą towarzyską, potrafił odwdzięczyć się, czasami też postawić alkohol, kiedy kogoś lubił, ale był też jednocześnie bardzo nieufny wobec obcych i też jak kogoś nie znał, nie zapraszał nigdy do siebie do domu. Na swojej fermie Edmund zatrudniał kilku pracowników, w tym Wiktora, mężczyznę z Białorusi.
Tak, warto wspomnieć, że wśród tego personelu, który pracował na rzecz Edmunda, była też jego gosposia, która zajmowała się przygotowywaniem posiłków, ponieważ żona Edmunda, pani Łucja, pracowała w sklepie, który właśnie we wsi Chodory prowadziła.
24 marca 2004 roku żona pana Edmunda o godzinie 6 otworzyła sklep, w którym pracowała, a jego córka i zięć pojechali do Białegostoku. Kiedy pani Łucja, żona Edmunda, wróciła do domu wieczorem, najpierw zdziwiła się, że w domu jest ciemno, a drzwi są zamknięte. Kiedy weszła do środka, zobaczyła swojego męża, który leżał na podłodze skrępowany taśmą i nie dawał oznak życia, a na ciele miał liczne krwawe ślady. Dodajmy, że wokół było bardzo dużo krwi. Na policję zadzwonił zięć Edmunda. Na miejscu zabezpieczono bardzo wiele śladów, ale nie znaleziono narzędzia zbrodni. Co wtedy ustalili śledczy?
Ślady widoczne na ciele Edmunda wskazywały, że do zadania tychże ran służyło jakieś twarde narzędzie. Najprawdopodobniej była to siekiera lub jakiś toporek. Tak jak wspomniałeś, nie znaleziono tego na miejscu zbrodni. Natomiast oględziny domu Edmunda wykazały, że w jednym z pomieszczeń, nie w tym, w którym leżało jego ciało, był sejf, kasa pancerna, tyle że ona była otwarta. Najprawdopodobniej pani Łucja, można by się domyśleć, czy córka lub zięć, poinformowali policję, że z tej kasy miało zginąć około 100 tysięcy złotych. Warto też wspomnieć o tym, że nie tylko te pieniądze zginęły, bo w kasie znajdował się również zeszyt z rozliczeniami z pracownikami. Może taki drobiazg, ale słuchawka Bluetooth również zginęła. Śledczych zdziwiło na pewno to, że broń, która znajdowała się w domu Edmunda, sztucer, dubeltówki i amunicja do nich, to właśnie nie zostało ruszone. Tego napastnicy czy napastnik nie zabrali.
Śledczy ustalili, że do zabójstwa doszło pomiędzy godziną 10:30 a 13:00. Szybko też się okazało, że w dniu zabójstwa w sąsiednim budynku przebywała właśnie wspomniana gospodyni, która miała przygotowywać obiad Edmundowi.
Jednak kobieta stwierdziła, że nic nie widziała, nic nie słyszała, co dla śledczych wydało się bardzo dziwne. Dlaczego?
Ja muszę przyznać, że dziwne też jest dla mnie. Właśnie na to zwróciłem szczególną uwagę, no bo wydawałoby się to dosyć takie logiczne i oczywiste. Po pierwsze mówimy o środku dnia, okolice południa. Mówimy też o wsi, więc teoretycznie osoba obca czy jakiś samochód przejeżdżający w pobliżu to powinno się rzucić w oczy mieszkańcom. Znamy specyfikę chyba wszyscy mieszkańców wsi. Osoby postronne zwracają na siebie uwagę. Tymczasem tutaj coś takiego nie miało miejsca. Ja czytałem te wyjaśnienia, te nieliczne zresztą trzeba dodać wyjaśnienia gospodyni pana Edmunda. Wynika z nich jednoznacznie, że nie widziała. Co jest w aktach śledztwa, no tego z kolei nie wiemy. Natomiast uważam, że jest to sprawa co najmniej zastanawiająca.
Tym bardziej, że pomieszczenie, w którym pracowała gosposia, było bardzo blisko miejsca, w którym znaleziono ciało Edmunda. W związku z tym istnieje pewne podejrzenie, że jednak kobieta mogła coś widzieć albo słyszeć, ale jednak tego do dziś nie wiadomo i tego do dziś nie ustalono. Od początku śledczy przyjęli, że sprawcy musieli znać Edmunda i znać rozkład pomieszczeń jego domu. Jako osoba nieufna przecież nie wpuściłaby obcych do środka. Wśród podejrzanych znalazł się wspomniany właśnie wcześniej Wiktor, 35-letni Białorusin, który mieszkał w barakowozie na terenie gospodarstwa. Mężczyzna w dniu zabójstwa wyjechał na Białoruś, ale jeszcze zanim to zrobił, miał się dziwnie zachowywać. O co tutaj chodzi?
O tym jego zachowaniu mówili współpracownicy, czyli ludzie, którzy również pracowali tego dnia w gospodarstwie. Myślę, że należy pamiętać o jednej rzeczy, że mówimy tutaj o subiektywnych wrażeniach ludzi. One nie zawsze są tak naprawdę wiążące czy znaczące, tym bardziej, że w sytuacji tak brutalnego zabójstwa myślę, że mogło zaistnieć coś takiego jak dopasowywanie, takie nawet podświadome dopasowywanie zachowania mężczyzny do tego, co się stało, zwłaszcza kiedy ta sugestia tego, że mógł mieć jakiś związek w końcu tego samego dnia wyjechał z kraju, była taka dosyć logiczna i oczywista, więc myślę, że o tym należy pamiętać, natomiast coś pewnie zwróciło uwagę tych pracowników, tym bardziej, że śledczym udało się ustalić, że tego dnia, kiedy doszło do zabójstwa pana Edmunda, wcześnie rano, bo już około godziny 8 rano, Wiktor miał przeprowadzić rozmowę ze swoim pracodawcą. Mieli tam ustalić warunki wynagrodzeń. Nawet w tym celu Wiktor chyba otrzymał jakąś tam drobną kwotę, bodajże 5 złotych od swojego szefa. Poszedł do sklepu, w którym pracowała pani Łucja, żona pana Edmunda. Tam kupił piwo. Można by się domyśleć, że mężczyźni stwierdzili, że sobie przy tym właśnie piwie porozmawiają o tych kwestiach finansowych, ale nie doszli do porozumienia, bo Wiktor chciał podwyżki, natomiast pan Edmund nie chciał mu jej dać. W jakiejś atmosferze, przypuszczam, nieporozumienia, wzburzenia, Wiktor opuścił jego dom. Około południa miał powiedzieć innym osobom pracującym na fermie, że on za takie pieniądze nie godzi się pracować i opuszcza fermę.
Okazało się też, że następnie pożyczył od jednej z kobiet rower, mówiąc, że chce pojechać do sklepu w sąsiedniej miejscowości, też znowu po piwo. Bliżej miał jednak do sklepu pani Łucji, tyle że Wiktor, jak później ustalono, około godziny 16 przekroczył granicę polsko-białoruską w Kuźnicy Białostockiej.
No i miał to zrobić jako pasażer samochodu poznanych przygodnie Białorusinów. Policjanci dotarli do nich i dowiedzieli się, że Wiktor miał ich prosić, aby jego paszport podali na końcu, a w trakcie kontroli przestawił swoją torbę do bagaży już sprawdzanych. Czyli dzięki temu pogranicznicy tam na miejscu nie mieli szansy sprawdzenia tej jego torby. Czy to już nie daje pewnego bardzo mocnego światła w podejrzeniu o to, kto mógł zabić Edmunda?
Ja myślę, że bardzo mocno i myślę, że ta hipoteza w jakiejś mierze, nie wiem czy do dziś, no ale na pewno w tamtym momencie wśród policjantów dominowała, tym bardziej, że bardzo drobiazgowo zbadano właśnie dalsze losy Wiktora, to co się z nim stało od momentu opuszczenia przez niego fermy. No samo to, że zdecydował się na ten wyjazd w tym konkretnie dniu, no to jest jakoś tam symptomatyczne i śledczy poszli za tym. Oni, tak jak wspomniałeś, dotarli do tych Białorusinów i porozmawiali z nimi. Dotarcie z kolei do Wiktora samego zajęło dużo więcej czasu, ale okazało się jednak możliwe i mężczyzna został przesłuchany. No i tutaj ciekawostki dwie, a chyba nawet trzy. Bo po pierwsze wspomniał o tym, że rower, który pożyczył od jednej z pracownic fermy, oddał, co nie było prawdą, bo tego roweru nie oddał. To, co właśnie wcześniej powiedziałeś, że bliżej miał do sklepu pani Łucji, no to też było jakoś symptomatyczne, że on wybrał ten sklep, tak przynajmniej twierdził wtedy, w innej miejscowości, kiedy tak naprawdę miał tutaj pod bokiem możliwość zakupienia piwa, więc to świadczyło o tym, że on już wtedy wiedział, że tym rowerem pojedzie sobie zupełnie gdzie indziej niż tam, gdzie zadeklarował. Kolejną kwestią, która wyszła na jaw podczas przesłuchania Wiktora, było to, że mężczyzna zadeklarował, że granicę kraju przekroczył około godziny 13. Pamiętajmy, że jest to pora, którą śledczy wytypowali jako przypuszczalną godzinę zgonu pana Edmunda. Wiemy też na podstawie, przypuszczam, że rejestrów tych granicznych różnego rodzaju, że faktyczną godziną była ta okolica 16, o której powiedziałeś, więc i tutaj mężczyzna mijał się z prawdą. Warto wspomnieć też o tym, że Wiktor miał powiedzieć śledczym, że około godziny 8:40 tamtego dnia, kiedy wyszedł po rozmowie ze swoim pracodawcą z jego domu, miał spotkać dwóch mężczyzn mówiących po polsku i mężczyźni ci mieli dopytywać właśnie o pana Edmunda. Myślę, że było to takie symptomatyczne rzucenie przez niego jakiegoś podejrzenia, że byli jacyś sprawcy, co niewykluczone, że byli. Natomiast ta informacja z jakiegoś powodu dla niego była istotna. Nie dotarłem do żadnych zapisów, żadnych informacji mówiących o tym, żeby ktokolwiek inny tych mężczyzn na miejscu w Chodorach widział.
Przy okazji wyszło na jaw, że 2 dni przed śmiercią Edmund spotkał się z przedstawicielami firmy zaopatrującej fermy drobiarskie i podczas tego spotkania Edmund miał im powiedzieć, że przygotowuje dla nich około 100 tysięcy złotych na zakup paszy. Śledczy doszli do wniosku, że Wiktor mógł być świadkiem tej rozmowy i nawet jeżeli sam nie zabił Edmunda, mógł się podzielić informacją z mężczyzną, z którym spotkał się dzień wcześniej, a ten mężczyzna miał mu przywieźć papierosy noc przed zabójstwem.
Za tym, że zabójcą nie był sam Wiktor, też przemawiał taki fakt, że nie miał na sobie śladów krwi, a przecież takie powinien mieć, zważywszy na to, ile krwi było w domu pana Edmunda. Czy z tego całego obrazu rysuje ci się jakiś taki jasny przekaz, kto mógł być tym zabójcą?
No nie ukrywam, że sugestia o tym, że mógł mieć jakiś z tym związek Wiktor, jest taka dosyć oczywista i rzucająca się w oczy. Też ilość faktów, które przytoczyliśmy odnośnie jego osoby i te, które zostały gdzieś podane jako wyniki śledztwa w mediach czy w prasie, no świadczą o tym, że na pewno on był mocnym kandydatem na osobę, która właśnie miała jakiś z tym związek. Zwróćmy uwagę też na kumulację pewnych faktów, które obok siebie wystąpiły w zasadzie jeden po drugim, a które trudno chyba zaprzeczyć, że układały się w jakąś logiczną sekwencję, a więc mamy przyjazd tych pracowników jakiejś firmy zaopatrującej fermę 2 dni przed zabójstwem, dzień przed zabójstwem, a więc dzień po ich wizycie mamy nocą przyjazd jakiegoś mężczyzny. Tajemniczy to on nie musi aż taki być. Kontrabanda w naszych rejonach jest dosyć takim popularnym zjawiskiem, więc samo to aż tak mocno nie dziwi, ale w kontekście tej sprawy rzuca jakieś takie, powiedzmy, podejrzenie czy znak zapytania. A już kolejnego dnia mamy śmierć pana Edmunda i chwilę po tym wyjazd z fermy Wiktora. Jak się nie dopatrywać tutaj prawidłowości?
Mało tego, ten wyjazd wygląda prawie jak ucieczka z miejsca zbrodni, ale dodajmy i podkreślmy, co jest najistotniejsze w tej całej sprawie, że do dziś sprawcy zabójstwa nie ustalono.
Kryminalne zagadki Podlasia.